Serio, chyba bez przesady, no to było moje jedzenie.
Ale ja ci zjadłem dwa widelce, czego ty płaczesz? No to weź sobie ode mnie trochę, przecież ci dwa Ale ja ci tylko dwa widelczyki makaroniku zjadłem z mięsem, czego ty... Ale czego ty płaczesz? Ale czego ty płaczesz?
To było moje jedzenie na dzisiaj.
Ale ja zjadłem...
Ale masz swoje w lodówce!
Ale ja zjadłem dwa widelczyki.
Dawaj mi jajko! Dawaj mi jajkosa! Nie dostaniesz.
Będę palił teraz.
Nie, dawaj mi jajkosa, powiedziałam.
Będę
Dawaj mi jajkosa, powiedziałam. W tym momencie.
palił.
Dawaj mi w tym momencie jajkosa.
A już nie płaczesz?
Dawaj mi w tym momencie jajkosa, powiedziałam ci.
Płakałaś przed chwilą.
Nie, nie dostaniesz jedzenia, niech sobie rób swoje. Dawaj jajkosa.
Weź sobie ode mnie.
Dawaj mojego jajkosa, powiedziałam.
Weź sobie ode mnie.
Dawaj mojego jajkosa, powiedziałam.
A nie mogę zapalić?
Dawaj mojego jajkosa w tym momencie.
A oddasz mi?
W tym momencie, bo ci wypinam kabel. Dawaj mojego jajkosa.
Proszę.